Kochani, zanim na dobre zasiądziemy do wigilijnego stołu, chcieliśmy Wam z całego serca podziękować. To był dla nas niesamowity czas.
Każda wasza subskrypcja i każde miłe słowo to dla nas dowód na to, że warto tworzyć dla tak wspaniałej społeczności. Jesteśmy dumni, że możemy tworzyć muzykę, którą wy tak polubiliście.
Boże Narodzenie to w naszej tradycji czas szczególny, czas jedności, o której warto pamiętać nie tylko od święta. Dziękujemy, że pielęgnujecie te wspólne wartości.
Życzymy Wam, aby te święta w polskich domach były pełne spokoju, rodzinnego ciepła i dumy z tego, co nas łączy.
Wesołych świąt dla Was i dla całej Polski. Do zobaczenia w kolejnych filmach.